Nie wierzę, że to mówię, ale mamy pierwszy zwiastun nowego Kangurka Kao! Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i dawno się nie widzieliśmy, jeśli chodzi o temat kangurkowy, <laughs> ponieważ zrobiłem kiedyś omówienie bardzo krótkiego fragmentu rozgrywki, który został udostępniony przez twórców gry nowego Kangurka Kao. Jeśli nie wiecie, dlaczego się hypujemy na Kangurka Kao, to zerknijcie na nasze poprzednie filmy. Poza tym, co z was za Polacy? Nie, żartuję. <laughs> Ale jeśli się wychowaliście w podobnym okresie co ja i też mieliście okazję zagrać w najlepszą polską platformówkę, czyli Kangurek Kao, czy to wiecie, czy pierwsza część, czy runda druga, czy Tajemnica Wulkanu, to powinniście wiedzieć, że Hmm, to jest ciekawe. I dzisiejszy dzień i tak był zwariowany, bo był, było Disney Plus w Polsce, w końcu H B O Max w Polsce nie było, było o zapowiedziach o Lesie Juka i Egmontu Star Warsowych na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I jeśli oglądaliście nasz kanał, to wiecie, że nowy Kangurek Kao został jakiś czas temu przesunięty na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wow, szokujące, nie wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No nie, nie wyszedł, celne spostrzeżenie. Twórcy Kangurka byli dosyć cicho, w ogóle jeśli chodzi o zwiastun, jakiekolwiek zapowiedzi, a dzisiaj nagle mamy zwiastun i dużo, dużo więcej szczegółowych informacji, które zobaczymy sobie w zwiastunie. Ja o, <laughs> widziałem, co się znajduje na końcu tego zwiastuna, ale nie oglądałem go jeszcze, więc to będzie moja pierwsza reakcja. <laughs> Kochani, <laughs> ja już czuję, że mi siada głos. <laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden, start. Nowe logo. Mhm, vibe bardzo tajemnicy wulkanu, tej wioski z tajemnicy wulkanu. Te kraby mają taki memiasty potencjał. Crab rave i te sprawy. O, ale będzie de- demonetyzacja na tym filmie. Uuu. <laughs> O Jezu, o Jezu, jakie to jest dobre. Tak, ślizganie. Co? Zaraz, to, to, to łączy. To, to jest, to jest Kao. Kao powrócił. Tu są wszystkie znajome elementy. O, i jakieś dodatkowe elementy. O, mamy. O, <laughs> muszę się ogarnąć. Co się tutaj dzieje? Aha, aha. Wiecie, co jest cudowne? Że, że to jest naprawdę ładnie wyglądająca platformówka. To jest... Aha, aha. I sleep, I wake. Mhm, to jest moja reakcja. <laughs> Lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ile można rzeczy zapowiadać na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego? <laughs> Mówiłem. Po, potencjał memiczny. Kochani, dobra, zatrzymajmy się na tym, <laughs> bo to jest bardzo ważna rzecz. Zatrzymajmy sobie na jakimś screenie bez, e, bez żadnego loga I G N-owskiego, ani żadnych zasłaniających rzeczy. Proszę Państwa, mamy oficjalne potwierdzenie, że Kangurek Kao będzie na wszystkich, no tak, można powiedzieć, że na wszystkich współczesnych <laughs> platformach, bo mamy i Steama, no, akurat na dole jest zasłonięte logo, ale jest Steam i mamy konsolę, jest Switch! <laughs> Chyba dojdę.
To jest jakiś fever dream. Ale okej, Switch, można by było się jeszcze domyślić, Tate Multimedia miało jakby miało dosyć niedawną historię z dwiema grami wydanymi na Switcha, czyli Urban Trial Playgrounds i Urban Trial Tricky, ostatnio gra, która wyszła. Chciałem jakoś dorwać pudełeczko, ale nie wiem, czy się da zdobyć. I mamy teraz potwierdzenie, że Kao będzie nie tylko na Switchu, ale to będzie też day one premiera na, to znaczy prawdopodobnie, bo może się okazać, że może mogą być jakieś minimalne daty rozjechane poszczególne, na poszczególne platformy, ale będziemy mieć premierę gry na Switcha, P S pięć, P S cztery i na Xboxa. Kochani, jak wspaniałe to jest. Na dole jest logo Series X, więc można jakby wywnioskować, że jest, będzie pełnoprawna optymalizacja do next genów. Ale dobra, jedna rzecz, która jest absurdalnie nierealna, to że mamy w ogóle nową grę z kangurkiem Kao, która jest już w przededniu premiery do lata dwa tysiące dwudziestego drugiego, niedługo. Już samo to, że coś takiego istnieje, jest całkowicie nierealne, ale kochani, to jest naprawdę światowej klasy cover art. Ta grafika wygląda obłędnie. Jakby to nie odlega od standardów triple A, jeśli chodzi o okładki platformówek. Ja bym zaryzykował, że mi się bardzo podobała okładka od Crash, od Crasha Bandicoota czwórki. I powiem wam, że Kao jest u mnie teraz top. I to nie tylko dlatego, że wiecie, ha, nostalgia i Kao to jest moja gra dzieciństwa i wiadomo, Polska górą. Ale to wygląda naprawdę rewelacyjnie. Brawa dla grafików. Zauważyłem w ogóle, że w komentarzach pod tym zwiastunem jest mnóstwo pozytywnych opinii. <laughs> Znaczy najbardziej mnie chyba śmieszy, że pierwszy komentarz jest od Adam Małysz Official Cover Band. I wiecie, ciekawe jest to, że Tate Multimedia dogadali się z I G N-em, żeby jakby rozpocząć promocję tej gry. Jakby oficjalny unveiling nawet chyba nie był nigdzie na profilach Kao, tylko po prostu na I G N-ie i poszedł artykuł. Właśnie, musimy się zaraz przyjrzeć też tym screenom, ale jest mnóstwo ludzi z miłością do platformówek trzy D i to nie tylko Polaków. Dobra, zacznijmy sobie od początku. Wyłączmy sobie teraz muzykę, bo... <laughs> bo będę zgubiony. Zacznijmy sobie od tego, kochani. Tate Multimedia ma nowe logo. Jest zachowany iconic słonik. <laughs> Mam słonika w wersji z, a, mamy tutaj słonika z wersji z Playgrounds, czyli tej w sumie najświeższej chyba. A tutaj jest wcześniejszy jeszcze słonik State Interactive, ale wiadomo, wcześniej jeszcze był, jeszcze jakby słonik jest stary jak świat. Stary jak Kangurek Kao runda druga. Wydaje mi się, że przy rundzie drugiej już była zmieniona nazwa, tak? W każdym razie logo spoko. I zacznijmy sobie od tej wioski.
Klimat wyjęty żywcem z tajemnicy wulkanów, ale to raczej to nie jest ta sama wioska, prawda? Nie, nie będziemy traktować tutaj o kanonie Kao czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że po prostu nowy kangurek to będzie zbiór wszystkiego, co jest najlepsze z jakby z najbardziej iconic rzeczy z poprzednich trzech części. Kao jest bardzo ekspresywny, muszę wam powiedzieć. Jest całkiem solidnie zaanimowany. W ogóle logo jest jeszcze jaśniejsze, bo co w ogóle świetnie kontrastuje z nową okładką, ale oryginalnie logo było takie bardziej, chociaż powiem wam, bardziej czerwono-pomarańczowe, a teraz mamy takie bardziej jasno-żółto, ciemno-żółto, jasno-pomarańczowo wpadające w jasny żółty. Coś w tym stylu. Co pasuje do kolorystyki całej, bo mamy tutaj też duży, dużo fioletowego. O kurczę, kochani, on się... Pamiętacie, jak robiłem moje omówienie, jak się zachowywał Kao w tym w pierwszym preview gry? Te ruchy są naprawdę szybkie. Boy, he is so sleek. Te, kochani, jest progres. Ja mówię wam, jakby to, to, że mamy tutaj te ruchy, te animacje <laughs> rękawicą, ja jestem cały czas pod wrażeniem i próbuję jakoś to analizować, są też takie wyolbrzymione przy samych atakach, co w sumie jest motywem podobnym z drugiej i trzeciej części. O, mamy tutaj jakieś dodatkowe... Hmm, znaczy nie do, nie do końca dodatkowe item, czy można tak powiedzieć, bo dukaty mamy w trochę odświeżonej wersji, ale mamy jeszcze jakieś diamenty, trochę mi to Spyro pachnie. W ogóle cały, jest, cały art design jest bardzo jak ta nowa remasterowana trylogia Spyro, co jest jakby najlepszym branżowym standardem. Mhm, mhm, mhm. Próbuję rozkminić to, co się tutaj dzieje. Piękne ślizganie się po lodzie, ten najbardziej iconic ruch Kao, który się przemieszcza za pomocą uszu. Nie jestem pewien, czy to... Czy Rayman też tak nie zrobił? Nie wiem, kto zrobił to pierwszy. Widzimy nowe postaci. Nie mamy Huntera w tej grze, więc kochani, nie liczcie na... Znaczy wiecie, <laughs> może się okazać, że będzie. Ale widać, że ta gra idzie w swoją nową historię. Piękne jest to, że ten art style jest bardzo uniwersalny i to, że pomimo prawdopodobnie, no bo wiadomo, jak na Switchu, jak trzeba będzie wcisnąć tę grę na Switcha, to trzeba będzie pójść na pewne ustępstwa, jeśli chodzi o jakość. Zawsze tak trzeba. To wydaje mi się, że tutaj nie powinno to być aż tak bardzo widoczne, ponieważ ta gra powinna się dobrze skalować, ponieważ ma taki unikatowy art style. Pierwszy raz tak na dobrą sprawę widzimy środowiska nowego Kao tak naprawdę w akcji, bo widzieliśmy już dużo teasów i regularnie wrzucanych na Twittera i na inne profile social media, jak te światy będą wyglądać, ale pierwszy raz widzimy taki jakby war, taki level design, żebyśmy mogli stwierdzić, gdzie konkretnie się biega, gdzie konkretnie się skacze. Jest to naprawdę żywy, przepełniony miłością świat, tak przynajmniej zapowiada się na pierwszy rzut oka, który nie wydaje się pusty w ani jednym miejscu, ale niekoniecznie też jest przeładowany na siłę. Mam wrażenie, że jest tutaj zachowany bardzo zdrowy balans. Kurde, balans. Piękne to jest. Te lodowe settingi mi trochę bardziej przypominają te z pierwszego Kao. Wiadomo, w zupełnie innym <laughs> art stylu, jakby To, co było wtedy, a to, to co jest teraz, ale to tak naprawdę to jest the best of Kao. To z tym skakaniem między tym... Czy on będzie mieć rękawice o różnych mocach? Można tak powiedzieć. I guess, może. Bardzo jak Rayman, bardzo jak Rayman trzy. Kocham tę grę, więc dałbym wszystko za Raymana czwórkę, a dostajemy Kao, co jest milion razy lepsze. <laughs> Widzę jeszcze tutaj, w tej sekwencji, że mamy ucieczkę w drugą stronę, co nie? Od początku gatunku platformowego, Crash Bandicoot. W Kangurku Kao w sumie to była moja pierwsza styczność z tym, no ucieka przed jakąś małpą. Mamy też trampoliny, które są bardzo dobrze znane z poprzednich części. Muszę ochłonąć po tym zwiastunie, to jest... To jest... Marzenia się spełniają, <laughs> kochani, to jest coś pięknego. Nie wiem, kiedy będzie miało to premierę, będę wyczekiwać bardzo mocno. Lato, lato to może być czerwiec, lato to może być lipiec, sierpień, wrzesień może nawet, kurczę. Widać, że twórcy się nie śpieszyli, widać, że ten, to opóźnienie te kilka miesięcy wpłynęło bardzo pozytywnie na tę rozgrywkę, bo widać to doszlifowanie, przynajmniej z aspektów, które widzieliśmy wcześniej, tak jak ten ruch Kao. Ja chcę to zobaczyć w akcji, chcę przetestować jego zwinność jakby już we własnych rękach na padzie, żeby tak naprawdę ocenić, jak bardzo on snappy będzie, jak, jak jego sterowanie będzie zwinne. Ale póki co zapowiada się rewelacyjnie. Dobra, idziemy na I G N. I G N w ogóle zrobił taką małą laurkę powitalną dla wszystkich nieobeznanych, też fanów Kao i pewnie nieobeznanych z Kao, ponieważ mamy krótki wstęp o tym, jakby o jakimś o małej genezie tej serii, o P C-tach, Dreamcastie nawet, o Game Boy Advance. Kochani, wiecie, jakie to jest wspaniałe uczucie, gdy nie tylko dostajemy to, co chcieliśmy, czyli nowego Kangurka Kao, czyli naprawdę, no, czyli coś, co, co jest w ogóle, co jeszcze kilka lat temu było nie do pomyślenia, a jeszcze to wygląda rewelacyjnie i widać, że twórcy włożyli w to wszystkie swoje siły. Przecież każdy screen, wszystko, co tutaj widzimy, jest przepotężne. Zobaczcie, to tutaj mamy dokładnie, znaczy domyślam się, że te rendery są troszkę upiększone na potrzeby, chociaż nie wiem, może next-genowa grafika tak wygląda. Chociaż może, nie wiem. Szczerze, jeśli na next genach ta gra będzie tak wyglądać, jeszcze z takim, jakby z taką świeżością i z takim detalem, widać taką, taki, wiecie, bitrate na YouTubie też robi swoje. Domyślam się, że to może nie być jeden do jeden to, co jest tutaj na screenach, może, wiecie, na pewno na, na każdej platformie to może tak nie wyglądać, ale każdy z tych obrazków wygląda jak urzeźbiony, jak namalowany, jak wyjęty concept art, nad, nad którym ktoś siedział bardzo, bardzo długo. Będzie zbieranie literek, jest K. Tutaj taki trochę vibe szamana z rundy drugiej, ale ja wiem, <laughs> motyw chyba będzie troszkę inny. Ale domyślam się, że będzie też spore pole do popisu, jeśli chodzi o walki z bossami. Muszę jeszcze wiele razy obejrzeć to wszystko, co dzisiaj zobaczyliśmy. Kochani, jeśli chcecie zobaczyć cokolwiek z tego, co dzisiaj wam pokazałem, Na własne oczy, <laughs> nie tylko poprzez moje oczy i przez mój monitor, to linki do wszystkiego z I G N-u i na YouTubie znajdziecie w opisie. Ciężko uwierzyć, że po tylu latach, po w sumie takim na, ostatnim nawet renesansie Kao, po tym małym powrocie rundy drugiej na Steama, o trochę ponownej popularyzacji marki, o takim nostalgicznym powrocie, o trochę zmemieniu kangurka Kao, K O P, pozdrawiam, dostaniemy coś, co mocno uderzy do naszych polskich i myślę, że nie tylko serduszek. Mam nadzieję, że to jest na dobrą sprawę początek przygody kangura i może to, co mieliśmy do tej pory, to był tylko mały przedsmak. Mam wrażenie, że po ostatnich dobrych kilku latach dla platformówek trzy D mamy teraz taką chwilę oddechu, dlatego Kao może się wpasować w idealną niszę. Cóż, zostańcie z nami na kanale, ponieważ będę relacjonować tutaj wszystko, co będzie o kangurku Kao i tutaj w oddzielnych solowych filmach, czasami na naszych podsumowaniach tygodnia na żywo w niedzielę. Na najbliższe także zapraszam. Dajcie mi znać, czy wam się podoba to, co widzicie. Bo wiecie? Mi trochę tak. Trochę. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.